Zbliża się trzecia w nocy. <laughs> Dobrze, że nie, wiecie, 3:33? Tak się mówi o tym, o tych jakichś satanistycznych godzinach czy coś, ale nie miało być tego wyjścia, bo już jest trzecia w nocy, więc miałem iść sobie spać już godzinę temu ponad, ale trafił mi się, jak widać, o zresztą w piżamce już, wyświetlił mi się przy jedzeniu kolacji 2 godziny temu pewien pan Grzegorz, którego parokrotnie udostępniałem, i tak myślę, że to jest podobny pan jak ten pan aktor, który zgrywał Żyda, nie? Nawet się zapisał do Konfederacji. Nie chcą mnie przyjąć do KPR-u. Pamiętacie ten numer Big Cyca? No. A inny czarnoskóry, <laughs> już rzeczywisty pan, a ten też był z Big Cyca <laughs> rzeczywisty. Pan niepełnosprawny, bardzo miły człowiek. Faktycznie ciekaw jestem, na kogo będzie głosował, ale jeden i drugi i trzeci, jeśli w ogóle się zdecydują głosować, no bo ja jak już powiedziałem, no, jeżeli miałbym głosować, a w co wątpię, że pójdę, to zagłosowałbym na pana Grzegorza. Ale tutaj jest taka sytuacja w ogóle dziwna. Odnośnie tego pana Grzegorza. <clears throat> Tak mówię, przypomina mi takiego już człowieka, który udawał Żyda, tutaj pejsy jakieś tego i tam mówił o różnych rzeczach, więc mam nadzieję, że to ten jego ostatnie, że tak powiem, wcielenie, że to jest kolejne wcielenie aktorskie. Mówię o tym panu Grzegorzu. I że no, <laughs> nie będzie chciał zmieniać płci, ale do dzieła. Już zasypiam, słuchajcie, ale o, coś wam pokażę. Pewnie część z was już to widziało. Tak. Proszę o cierpliwość. Zmęczony jestem. Ach, stary. O.
Kręć się, kręć wrzeciono.
Ej ludzie, zacząłem robić kalibrację duszy,
Kalibrację duszy.
wzorując się na tajemnych kursach z TikToka, które mówią o tym, żeby kalibrować męski i żeński pierwiastek, który każdy z nas nosi w sobie. I chyba grzenia trochę podniosło. Delikatnie. Ej ludzie, zacząłem robić kalibrację duszy, wzorując się na tajemnych kursach z TikToka, które mówią o tym, żeby kalibrować męski i żeński pierwiastek, który każdy z nas nosi w sobie.
Męski i żeński.
I chyba grzenia trochę podniosło.
No poniosło, Grzesiu, panie Grzegorzu.
Delikatnie.
Albo bardziej.
Ej ludzie, zacząłem.
Hej ludzie, dlaczego wy jeszcze nie śpicie? No i co? Pan Grzegorz poszedł grubiej na fakbruku.
Nazwisko? Lenin.
Czekajcie chwilę. W czym rzecz? Słuchajcie, no parę słów, bo... Nie, słuchajcie, inaczej to muszę zrobić, bo na kawę jest za późno, na mocną herbatę, a innej nie piję również. Zaraz mi się bębny rozlecą. Kto jest tą elektroniką? Bo miałem sobie tu robić przemeblowanie jutro, to znaczy już dzisiaj. Kawy się napiję, bo za późno, mocnej herbaty też. Godzina pilna, dziwna. Ajajaj, ale nie będę zaczynał modlitwą takich wiecie, takich programów. Połamany jestem trochę. Kryptoreklama, nie? <coughs> Chyba z tanich piw to chyba w tych czasach, wiecie skąd to jest? Ze sklepu z misji wojskowej, nie w Polsce.
Słuchajcie, miasteczko, mnóstwo różnego rodzaju wojska z różnych państw. Knajpa oczywiście. I w tej knajpie, gdzieś mundur leży, i w tej knajpie wszystkie nacje, wszystkie narodowości, wszyscy ci żołnierze. Chyba mi się proteza odkleiła i będę sobie miał problemy z wymową, wybaczcie. Implantów sobie nie włożę, bo nie mam jelita grubego i się nie przyjmą. Słuchajcie, i jedynie Polacy nie mogą tam wejść do tej knajpy, nie? Znaczy tam jakieś zadymy robi. Nie, nie wnikam. Ale ten kubek, no to jest właśnie <laughs> stamtąd, nie? O, oddaję prawdę o tych Q. No, Kosowo, etc. Dobra, wróćmy do pana Grzegorza. Modlitwą nie zacznę, dlatego że, no, że piwo otworzyłem, a dwa, że sprawa jest dziwna, bo mam nadzieję i myślę w ten sposób, że ten pan się po prostu zgrywa. Ma świetne umiejętności aktorskie i lepsze niż ten trzask kostki. <laughs> Ale trochę udaje takiego zniewieściałego i że ma problemy z zmieszczeniem się we własnej płci, że tak powiem, tak? I takie dziwne czasy, słuchajcie, ale jeszcze tu jedna rzecz. A, to nie tu. Zamkniemy sobie to. No. Rusz dupę, kursorze. Już wam puszczam. Proszę o cierpliwość. No, powinieneś sobie to wcześniej wszystko przygotować. Owszem. Ale tak jak mówię, no o 3:00 w nocy zwykle, wiecie, no albo się gra, albo się śpi, albo się jest po koncercie, nie? Nic z tych rzeczy, więc powinienem spać, no ale poruszyło mnie to, dlatego to wejście. Ach.
Bo widzę, że zacząłem foteczki wrzucać.
Może to przesunę.
Powiem wprost, kurwa. Zawsze byłem szczery.
Zawsze byłem szczery.
Generalnie, kurwa, mam blokadę, jeżeli chodzi o robienie w chuja na jakieś poważniejsze. No w końcu naprawiłem sobie łeb. W sumie, no spełniło się to, co zawsze podejrzewałem. Co zawsze, kurwa, czułem, co zawsze mnie męczyło. Co było
Powodem.
powodem mojego psychiatryka tak naprawdę.
Powodem mojego psychiatryka tak naprawdę, tak? Czy... No wrażliwość, inteligencja, etc. No, wskazuje na to, że chłop może mieć problemy psychicznie, albo gra.
Lotnictwo muły, moi drodzy. Ja mam żeńską, kurwa, psychikę, nie w tym ciele.
Myślę, że raczej gra. I hope so. Mam nadzieję.
Prościej się tego, kurwa, nie da ująć. Zmarnowałem, kurwa, życie
Cicho, Gabi.
na rozwiązywaniu tej
Spokój! Bo pójdziesz spać zaraz. Zresztą powinnaś. Gabi się udziela. Ja to przesunę do jakiejś 9. minuty, powiedzmy.
zagadki. Kiedyś się chciałem, kurwa, przerabiać za młodu. To mnie wyleczyli.
To jeszcze nie jest 9. minuta. Oglądam go drugi raz ten film i wyłapuję dopiero.
Specjaliści wielcy. I tak mnie, kurwa, wyleczyli,
Chciałem się przerabiać za młodu. A teraz jesteś stary, chłopie?
że skończyłem jak skończyłem.
Cicho, Gabi.
No co już będę, kurwa, robił w chuja, no.
No, więcej chodzi o to, że przerabiasz się.
Przerabiam się. I wiecie, moja sytuacja jest o tyle, kurwa, powalona,
Pawulon.
że ja mam pełną świadomość,
Pełną świadomość. Tak inteligentny człowiek nie zaprzeczałby sam sobie, więc myślę,
jak to wygląda.
że nie ma pełnej świadomości albo w błąd wprowadza w celach aktorskich, tak.
I że rezultatu no nigdy nie będzie wiadomo jakiego.
No.
Ale co ja mam, kurwa, zrobić? Co ja mam, kurwa, zrobić innego? Prosta sprawa.
Im bardziej się zniewieszczam, im bardziej się wychudzam, im bardziej się przebiorę za niewiastę, tym lepiej mi łeb działa.
No, to znaczy, że coś z łbem nie tak, nie? Ale myślę, że on o tym doskonale wie. Ale przesuńmy sobie no trochę dalej, bo to jest 16 minut trwa.
I tak już kminiłem.
Powiedzmy od 7 minuty 17 sekundy, co pan Grzegorz tym razem mówi. Zwykle mówi bardzo sensownie, poza wulgaryzmami, wiecie, no. O tej godzinie już można powiedzieć, no ale dobra.
Ale miejmy to za sobą. No melodramat.
Chwila grozy, melodramat, między piekłem a niebem. <laughs>
No ale własnego łba się nie oszuka. I ja was kurwa proszę. Tylko, tylko nie zaczynajcie ludzie mi kurwa z jakimiś teoriami, czy żebym się pomodlił do Bozi, czy coś takiego. Ludzie, ja jestem dojebany z gender studies centralny, kurwa.
Panie Grzegorzu, tutaj na Fakbruku Zorza Scheckenbaum. No to jak Zorza Scheckenbaum, wiecie, takie nazwisko również żydowskie, no Grzegorz się inaczej nazywa, nie po żydowsku, no to już mieliśmy takiego, nie? Jednego youtubera. Pewnie jeszcze jest, no, już prasa go tam opisała, że sympatyczny człowiek, aktor i młody aktor, nieznany, znany właśnie dlatego, że zrobił sobie ten program. Myślę, że z Grzegorzem, panem Grzegorzem, nie panią, ani nie jakimś, wiecie, LPG, AGD+, <laughs> czy coś. Jest podobnie, chodzi o oglądalność, także mam nadzieję przynajmniej, że tak jest. A, panie Grzegorzu, nie Bozia, żebyś się pomodlił do Bozi, bo jak się do Bozi pomodlisz, to dupa. To nic ci z tego nie będzie. Nie przyjdzie. Przede wszystkim Biblia mówi co? Panie Grzegorzu. Piękne paznokcie. Powinien pan na pianinie grać. Długie palce. A błazeńska mowa i nieprzyzwoite żarty niech nie mają nawet miejsca Między wami, tak? Chrześcijanie. Czyli takie drwiny no, są nie na miejscu i do buzi, więc modlenie byłoby na miejscu przy tak nieprzyzwoitych żartach, <coughs> ale do Bozi, a nie do Boga. Kiedyś chyba, już nie pamiętam, który to arcybiskup, chyba Lęgba, czy ktoś z tych lepszych, nie? Których jest bardzo mało. No tak, trochę jak z tym narodem wybranym, wiecie, niby, no wybrana to będzie garstka, nie? Czy to z nas, pogan, czy tam z tego narodu, które obecnie ma to nielegalne państwo w Palestynie, na i co? I no, dobra, bo rozwlekę się.
Ja transgenderyzm to mam teoretycznie opanowany, kurwa, lepiej od jednego fachowca. Kurwa. Psychologię mam ujebaną. Nawet nie zaczynajcie mi z religijnymi rzeczami. Bo ja miałem iść na księdza generalnie rzecz biorąc. To też mam, kurwa,
Generalnie rzecz biorąc miał iść na księdza. No wiecie, ja znam dużo księży, którzy odeszli z KK, dlatego że, no wiecie, wielka nierządnica robi co chce, nie? No, mówię o Watykanie. Natomiast co, teraz masona pochowaliśmy, nie? Jak to jest takie przysłowie, powiedzenie starodawne już znane. Umarł papież, lud płacze, kardynałowie się cieszą, tak? No. Panie Grzegorzu, alias Zorza Scheckenbau, robi se pan jaja, no, robi se pan jaja, tak myślę, mam nadzieję, że robi se pan jaja, a jeżeli se pan jaj nie robi, no to radzę, o, małżonka się obudziła, muszę ją uspokoić, że kochanie, kończę nagranie i przychodzę, bo jest 3:00 w nocy. Słuchajcie, więc tak. Zorza Scheckenbau. Abominacja chodząca, ale chociaż szczera. Powiedziałem wprost i nie muszę się torturować. Po co? Nawet jeśli, myślę, że gra. Dobry aktor. Dobry aktor. Ale jeśli nie gra, no to po co? Po co? Kogo to interesuje, nie? Że komuś odwaliło i sobie chce, nie wiem, jak bracia Wachowscy płeć zmieniać, a później żałować. Polecam Zwiefka u... Nie ten Zwiefka, wiecie, starszy z telewizji publicznej, tylko Zwiefka u pana Witolda Gadowskiego.
Przeprowadził wywiad z ojcem i z taką dziewczyną, która zmieniła się płeć i teraz strasznie żałuje. No ale przez te lewackie ruchy, wiecie, chore, poszła w tym kierunku i więc, ale mam ciągle nadzieję, że to po prostu dobre, jak to jest, że wszystkich nas próbuje nabrać. Ale jeszcze raz, Zorza Scheckenbaum, pan Grzegorz. Innymi słowy, abominacja chodząca, ale chociaż szczera, powiedziałem wprost i nie muszę się torturować wymyślaniem tłumaczeń. Tranzystor cyrków, zajmkozy, wchodzenia do nie tego kibla i tym podobne nie będę robił, bo mnie samego więcej mierzi. Osobne konto będzie do alternatywnych rzeczy. Kolejny autora, czyli pana Grzegorza Zorzy Scheckenbaum. Cóż ja mogę więcej powiedzieć? Cyrk jeden wielki. No, wielki i bąbelki, ale to nie jest śmieszne. Kogoś może utwierdzić w tym, że powinien sobie...
No próbowałem, kurwa, wszystkiego. Próbowałem, kurwa, wszystkiego. Męczyłem się po prostu. No ale kurwa co?
A już się nie męczysz?
No jest jak jest. No i tyle.
To i ówdzie trzeba było jak najzgrabniej zmienić tekst.
No przez ostatnie miesiące to ja miałem po prostu, kurwa, psychiatryk totalny. Bo musiałem się wziąć, kurwa, wychupić mniej więcej.
Mhm.
I musiałem też przed samym sobą, kurwa, przestać się
Co jest?
oszukiwać. W końcu.
<clears throat> Słuchajcie, chyba właśnie ten kardynał Lęgwa, spoko gość, myślę.
Jest jak jest.
No on powiedział, ja się domyślał, o którym polityku mówił, że też miał z tym problem, też ma żonę, dzieci.
Myślę, że jak ja się wyluzuję, jestem sam, wyciszę się
No, da się? Tylko Bóg.
i się zmienia manieryzm.
Trzeba prosić Boga najpierw o to, żeby pomógł nosić ten krzyż, jak ktoś ma takie skłonności, bo demony
Ja zacząłem popierdalać co innego. I ja stwierdziłem po prostu, no kurwa,
działają przez uczucia, przez pożądliwość.
no nie.
Wchodzą nam do głowy, wiecie, same nie siądą na kobietę, czy nie siądą na mężczyznę i sobie wchodzą w ciała i człowiek o tym nie wie, nie? Tak samo powodują różne kłótnie. Czy będą tym zboczeńców z LPG, AGD plus atakować? Jak już są ich? No nie, im będą przynosić zyski. No nie powiem błogosławić, bo umówmy się, przynosić zyski. Ale jak któryś próbuje, to wtedy fruł, nie? <clears throat> Przez pożądliwość najłatwiej człowieka załatwić. Szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy tak się to wszystko <clears throat> układa. Wiecie, narkotyki, obojętność rodziców, brak czasu, wszyscy z tymi chipami w ręce, rozpad rodziny, etc., etc., dupa wzbita i nic więcej, no. Mam dwie ręce, nimi kręcę, ty masz oczy i gały, aby patrzały i mózg, i sprawiedliwość, ale myśl mądrością Bożą i kieruj się Jego sprawiedliwością, nie własną. Proś Boga, jeśli masz jakieś skłonności przeciwne z płcią, z genetyką seksualne, to proś Boga, żeby ci pomógł ten krzyż nieść. Albo cię z tego wyleczyć. A nie idź w tę stronę złą, bo wiecie, łatwiej było Sodomie, aniżeli będzie, cytuję Pismo Święte, aniżeli będzie tym grzesznikom, no, sodomitom, nowej generacji. Dlatego myślę, że pan Grzegorz sobie jaja robi, że jest aktorem i poszedł też to żydostwo w tym nazwiskiem. Dlaczego? No nie myślę, że wiecie, no, tu nie chodzi raczej o Torę, nie? I tak dalej, no bo tam, wiecie, późniejsze, no już nie Tora, no ale a, może coś będziemy o Żydach gadać, nie? Jak jeżeli już, to o wybranych, a nie o tych mordercach z państwa na i położonego w Palestynie, nie? No. Ale to idzie wszystko w tym kierunku, wiecie. Rozłam rodziny i tak dalej. Oni już tak tym wszystkim kierują, aby nas z jednej strony muzułmanie kończyli, nas chrześcijan. Mówię o tych złych Żydach, czyli o tej większości, no. W Rzymianach przez rzecz z kropką, bo zaraz mnie zablokują. Więc co, panie Grzegorzu, ja to panu podeślę link do tego. Pozdrawiam serdecznie. Nie Bozia, bo Bozia panu nie pomoże, ale szczera modlitwa do Boga. Jak trwoga, to do Boga. Panie Grzegorzu. I niech pan ludziom nie psuje nocy, bo już powinienem spać. Wtulony. No.
Jesteśmy tu przez chwilę. Musimy się sprawdzić. Zmiana płci niczym nie pomoże. Szczęść Boże. Dobranoc.